Cześć i czołem, pytacie, skąd się wziąłem. Jestem z Hymona i zapraszam Was na kolejny odcinek. Pompy ciepła obok instalacji fotowoltaicznych to najpopularniejsze urządzenia wykorzystujące odnawialne źródła energii. Jednakże niejednokrotnie wysoka cena inwestycji potrafi odstraszyć potencjalnych nabywców. Pozwól jednak, że w tym wideo przekonam Cię, że wcale tak nie musi być. Istnieje szereg dotacji i dofinansowań, z których możesz skorzystać, decydując się na zmianę źródła ciepła. A do najpopularniejszych programów rządowych należy program Czyste Powietrze. O dofinansowanie ubiegać mogą się osoby fizyczne, posiadacze budynków modernizowanych, a wsparcie wynieść może nawet 32 tysiące złotych. Ale na tym nie koniec. Kolejnym ogólnopolskim programem jest program Moje Ciepło, w którym beneficjenci mogą zyskać nawet 30% zwrotu kosztów instalacji. Ponadto z lokalnych programów antysmogowych mogą skorzystać wszyscy mieszkańcy danego regionu. Powstanie tak licznych lokalnych programów jest efektem wymogu wymiany kopciuchów do końca 2024 roku. Dlatego tak ważne jest, aby sprawdzać lokalne programy i skorzystać z dofinansowania już teraz. Nasi wyspecjalizowani doradcy pomogą Ci dobrać odpowiedni program dla Twoich potrzeb. Nikt z nas nie lubi wypełniać długich wniosków. Całe szczęście, nasi doradcy zrobią to dla Ciebie. Po więcej ciekawych informacji zapraszam do naszych innych materiałów. Pamiętaj o zostawieniu łapki w górę oraz subskrypcji. Na razie!